We wtorek szesnastego marca dwa tysiące dziesiątego roku, najprawdopodobniej w godzinach pomiędzy trzynastą a piętnastą, miało miejsce kolejne włamanie do studni głębinowych zaopatrujących gminę w wodę. Włamano się do studni, które są zlokalizowane pomiędzy Kalnem a Wierzbną.
Na naszym ujęciu wody Wierzbnej i, na to, i to głównie na podstawowej studni, która daje pięćdziesiąt procent zaopatrzenia miasta w wodę, dokonano włamania. Nie, został, zostały uszkodzone szafy sterujące energetyczne oraz został wycięty odcinek kabla w głównej studni, y, która za, y, daje największą wydajność. No, wandal jest, wandalizm był bezmyślny, dlatego że y, ilość kabla wycięta to jest w granicach tam trzech czterech metrów, to nie, a uszkodzenia są na, na parę tysięcy i mogły spowodować nawet pozbawienie gminy na czterdzieści osiem godzin wody. Całej gminy, co nie łącznie z, z wsiami dodatkowymi, takimi jak, jak Panków zasilanymi w gminie Świdnica. No nie, co mogło takie, tak, takim, takie rezultaty mieć. Nie. Prawdopodobnie włamanie miało miejsce między godziną dwunastą a, a piętnastą. Myśmy dostali potwierdzenie sygnalizacji alarmowej około godziny piętnastej, kiedy pracownicy wodociągów dojechali tu samochodem dyżurnym, no już nikogo niestety nie było. No, szkody są bardzo duże, pomimo że no, zysk, jaki mógł uzyskać, to jest niewielki, bo to miedź z takiego kabla, który został ukradziony, to może być warta kilkadziesiąt złotych, co nie? Natomiast szkody są na kilka tysięcy, a byłyby niepowetowane, gdyby się okazało, że cała gmina będzie przez czterdzieści osiem czy dwadzieścia cztery godziny bez wody. W związku z tym, że zaistniała sytuacja z tymi włamaniami na ujęciu Wierzbnej, to nie jest pierwsza. Powtarzają się one prawie systematycznie co, co rok albo co kilka lat. Zarząd wodociągu wraz w porozumieniu z Radą Nadzorczą nagrodę wyznaczamy w kwocie tysiąca złotych, dlatego kto wskaże osobnika, który dokonuje takich zniszczeń i włamań tutaj na ujęciu. Apelujemy o to, żeby wszelkie podejrzenia zgłaszać na policję, która była na miejscu włamania i która prowadzi w tej sprawie dochodzenie.